7% baterii, a ja jadę na trybie sportowym i co się stanie? No nic się nie stanie. Auto się normalnie zbiera jak w trybie sportowym. Nie ma tu rekuperacji żadnej włączonej. Nie ma się czego bać. Pokazuje 22 km zasięgu, ale gdyby mnie teraz naszła ochota przełączyć sobie na tryb Eco, a tak nawet zrobię, to się zaraz okaże i wyłączę klimę, że z tych 24 zrobi się 34, mimo że jesteśmy cały czas na 7%. Więc to nie jest tak, że jak się auto rozładuje, albo jak już płacze, bo tutaj płacze konsola główna, że jest niski poziom naładowania akumulatora, to się wydarzy jakaś tragedia. Wręcz przeciwnie, nawet się może tak wydarzyć, że zejdziemy do zera i to auto będzie jeszcze jechać. Czy na trybie sportowym pojedzie, tego nie wiem, ale to nie jest tak, że zaraz padnie. Ono dużo wcześniej będzie informowało użytkownika drogi, użytkownika samochodu, że jest coś już blisko zera, ale to auto jeszcze pojedzie.